Witam Was serdecznie. Ostatnio mnie prosiliście o kolejny błyskawiczny obiad jednogarnkowy. A więc kochani, do dzisiejszego przepisu trochę skrzydełek, ryż, cebulka i do naszego sosiku trochę keczupu, masełko, ulubione Wasze zioła i trochę wody. Kochani, jeżeli chodzi o ryż, ja dzisiaj użyję jedną szklankę ryżu, ponieważ gotuję na dwie osoby. I tutaj stosunek ryżu do wody, jedna szklanka ryżu, dwie szklanki wody. Czyli jak dacie dwie szklanki ryżu, cztery szklanki wody. Ten sosik do smaku sobie doprawiacie tak, jak lubicie. Ja oczywiście wszystkie składniki i proporcje Wam pozostawiam. Można sobie to podwoić. I teraz, kochani, tak. Ryż wysypujemy do miski. Układamy tutaj cebulkę. Ja użyję trzy cebule pokrojone w takie piórka. Oj, wpadło mi do wody. Zobaczcie. Tak po prostu jak leci, że tak powiem. Nie trzeba się tutaj bawić. Jest to obiad naprawdę szybki, prawie żadnej pracy. Wystarczy skrzydełka przyprawić sobie do smaku i cebulkę pokroić. A sosik zrobi się za chwilę sam. Wstawiamy do piekarnika, pieczemy i nie musimy nic innego robić. Możecie wtedy sobie poleżeć i odpoczywać. I teraz tak, kochani, to mamy zrobione. Tak to wygląda. Ryż wysypałam do miski, do naczynia żaroodpornego. Cebulę wyłożyłam. I teraz, kochani, żebym się nie upaćkała, założę rękawiczkę i wyłożymy nasze skrzydełka. Moje skrzydełka przekroiłam na pół, czyli układam do miski, do naczynia. Tyle, ile Wam się zmieści. Do tego przepisu możecie również użyć udek z kurczaka, pałeczki z kurczaka, co lubicie. I zobaczcie. I nasz obiad jest już gotowy, kochani, prawie że. Teraz zrobimy sobie zalewę pyszną, aromatyczną. Kochani, ja do mojego sosu użyłam żurawinkę. Często mnie pytacie, gdzie ja kupuję te składniki, wszystkie moje przyprawy czy mąki. Ci, co mnie obserwują, to już wiedzą, że ja zamawiam wszystko w Kłospol. To jest wszystko bez G M O, ulepszaczy, chemii i niepotrzebnych składników. Mój sos ulepszam sobie garścią żurawinki. Mięsko Moje, przepraszam, przyprawiłam czosnkiem, papryką i tymiankiem. Zioła możecie użyć takie, jak lubicie. A teraz zabieramy się za sos. Garnek już ustawiłam na palniku. Podkręciłam na maksymalną moc, aby nam się szybko woda podgrzała. I tak jak wspomniałam, u mnie dwie szklanki wody na szklankę ryżu. Tu widzicie, żurawinka się przykleiła. Zioła, ketchup, masełko i oczywiście łyżeczka mojego bulionu drobiowego. Kto nie ma, kochani, zapraszam do zakładki bulion. Na moim profilu znajdziecie przepisy na bulion warzywny i drobiowy. I teraz podgrzewamy. Nie gotujemy tego, aby tylko się nam rozpuściło masełko. I tak oto, kochani, się prezentuje nasz obiadek. Ja już sosik wlałam, masełko się rozpuściło. Dosypałam troszkę płatków chili, aby podkręcić ten smak jeszcze. Piekarnik włączamy sobie na samym początku, ponieważ jak widzicie, parę minut i mamy obiad. Także wstawiamy na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół bez termoobiegu i pieczemy około godziny do uzyskania pięknego, złotego koloru. Jak się upiecze, to oczywiście Wam pokażę. A teraz wkładamy do piekarnika. I tak oto, kochani, prezentują się nasze skrzydełka. Tak jak widzicie tutaj, ryż wsiąkł cały sosik, skrzydełka wypłynęły na górę, ładnie się zarumieniły, są mięciutkie. Także ja Wam serdecznie polecam, kochani. Życzę Wam miłego dnia i smacznego.
Ähm, am Ende des Tages, ja, das darf man. Ähm, und ich war ja auch nicht der, der, der Grund der Trennung. Ähm, und das geht dann einem auch